Ale w lokalach, bo pracuję, widzę czasami, jak ludzie reagują, wchodzą. No i raz siedzi facet przy barze, chleje, tak pije se sączy drinka, przychodzi kobieta i on sobie tak myśli, ale piękna kobieta, no. Wspaniała kobieta, z moich marzeń. Na pewno nie zwróci na mnie uwagi. Ona zamówiła drinka, wypiła, wyszła. A gość mówi, kurde, tak sobie myśli. Wyszła już. Gdyby chociaż wróciła jeszcze raz na chwilę, na pewno bym ją zagadał. A tak poszła już, stracona okazja. Ale po czym patrzy, zamawia następnego drina, ona wraca. On mówi, kurde, wspaniała jest, to z moich marzeń. Zagadam do niej, podejdę, spytam się, nie wiem co, będzie moja. No ona wypiła drinka, wyszła. Gość mówi, kurde, ale jestem frajer. Taka okazja mi się nigdy nie powtórzy. To już masakra, to już strzelę sobie w łeb. Nagle patrzy, ona wraca, idzie, zamawia jeszcze jednego drinka, siada koło naprzeciwko niego, on do niej podchodzi, tak się pyta, patrzy jej w oczy i srałaś? <laughs>